Cześć, tu Forest, a to są informacje. Intro do informacji zrobimy mi mister Alexinio, który właśnie jest obok mnie.
Dzień dobry. Wieczór.
No po prostu jest u mnie, no dobra. E, chcieli, chcielibyśmy ogłosić parę informacji dotyczących serii multiplayer, jak i nie tylko. No dobra, po pierwsze, nie e, usuwam, e, pograjmy w Minecraft multiplayer, dlatego że S K R nie ma w ogóle czasu.
Multiplayer. I ponieważ nagrywa z y, innym let's playerem A V P dziewięćset dziewiętnaście,
E, I ma z nim chyba trzy serie, których w ogóle też nie nagrywają, więc... A, po, a jeszcze dlatego, że Minecrafta nagrywa za dużo osób i w ogóle nie mamy serca.
nie mamy do tego serca, ponieważ się nam znudził i nie chcemy nagrywać.
No.
No,
Yy, no dobra, no to ja jeszcze chcę powiedzieć, że ja będę nagrywał może, jak mi się jakoś uda z Xboxa, bo mam Xboxa, mam dużo gier. Yy, no dobra, no to teraz
a ja będę nagrywał z Władca Pierścieni Wojna na Północy.
na P C.
Na P C oczywiście. No, no ostatnio nie wyszedł mi, bo coś się z Frapsem stało, więc no w tym tygodniu może będzie odcinek i link do mojego kanału będzie w opisie.
Aha, i ch-, po-, chciałbym prosić moich czterdziestu widzów, na pięćdziesięciu będzie specjal, żebyście s-, tam postarali się subskrybować A-, Alexa.
Obejrzeć też.
No, obejrzeć.
Obejrzeć. I teraz usuniemy tą serię i będziemy no inne może serie nagrywać, bo mam na oku parę gier.
No, ale Team Fortress będziemy dalej nagrywać.
Team Fortress dalej.
Dobra, no to chyba to wszystko, tak?
Mhm.
No dobra, tak więc komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Subskrybujcie.
Narka! <laughs>